Przyjemnie jest mi gościć Państwa w sobotę w murach piętnastej Sieradzkiej Brygady Wsparcia Dowodzenia. Jest to niecodzienność dla nas. Cieszę się bardzo, żeście poświęcili swój wolny czas, swoją wolną sobotę, aby trenować razem z żołnierzami piętnastej Sieradzkiej Brygady Wsparcia Dowodzenia.
Trenuj z wojskiem. Akcja organizowana przez Wojsko Polskie, realizowana w garnizonach wojskowych z terenu całego kraju. W naszym województwie realizowana przez dwie jednostki wojskowe, dwudziestą piątą Brygadę Kawalerii Powietrznej w Tomaszowie Mazowieckim i piętnastą Sieradzką Brygadę Wsparcia Dowodzenia. W sieradzkiej piętnastce ćwiczenia odbyły się w sobotę. Ich cel? Zapoznanie z wiedzą do tej pory zarezerwowaną wyłącznie dla wojskowych. Posługiwanie się bronią, taktyka na polu walki, orientacja w terenie czy zasady survivalu. Chętnych do zgłębiania tej specjalistycznej wiedzy nie brakowało.
Czy udało już się kiedykolwiek oddać z ostrej amunicji strzał?
Y, Z ostrej jeszcze nie, ale wiele strzelam.
Z jakiej broni?
Y, I z krótkiej, i z długiej.
Mieszkam tutaj i przyjechałam głównie tutaj z ciekawości. Też od dziecka w sumie interesuję się bezpieczeństwem wewnętrznym. Interesują mnie mundury, także to była fajna okazja, żeby sobie jakby tutaj przetestować jakby siebie.
W akcji Trenuj z wojskiem uczestniczył wojewoda łódzki Tobiasz Bocheński, który przyznaje, że w obliczu napiętej sytuacji za wschodnią granicą szkolenia cywilów są uzasadnione. Był również pod dużym wrażeniem warunków, w jakich szkolą się sieradzcy łącznościowcy.
Muszę powiedzieć, że porównując to ze standardowym ćwiczeniem, to możliwość strzelania do ruchomych celów w zmieniającym się otoczeniu, w zmieniających się warunkach, przy dynamicznej akcji, przy różnych oświetleniach. Myślę, że to jest trening dla żołnierza nieprawdopodobnie skuteczny i dobry i przygotowuje go również mentalnie i psychicznie na różnego rodzaju sytuacje. Wszystkie nakłady, które czynimy na siły zbrojne, przynoszą rezultat w postaci infrastruktury, nie tylko w postaci tych zakupów najsłynniejszych, o których jest mowa, jak szesnaście, F trzydzieści pięć i inne rodzaje uzbrojenia, ale również takiej infrastrukturze tu na miejscu, która służy temu, żeby wyszkolić naprawdę dobrze przygotowanego do obrony ojczyzny żołnierza, a to jest najważniejsze, bo w wojsku najważniejsi są ludzie.
Do udziału w akcji zgłosiło się blisko sto osób. Przyjechali z odległych zakątków Polski, nawet z województwa małopolskiego.
Ale o drugiej w nocy pan wstał, żeby przyjechać z Krakowa do Sieradza, żeby uczestniczyć w tych zajęciach.
Znaleźliśmy miejsce szkolenia w Sieradzu, stąd ten nasz wybór. No, trzeba było się trochę wcześniej pofatygować. No i noc była krótka, ale chętnie z kolegami towarzysko się wybrałem. Jestem miło zaskoczony tym, że widzę dużą ilość młodych osób. dwadzieścia plus, trzydzieści plus, że są zainteresowani na przykład, żeby wstąpić w szeregi Wojska Polskiego.
Jak się pani się czuła na tych zajęciach?
E, bardzo fajnie, bardzo fajne przeżycie, bardzo polecam każdemu. Dowiedziałam się dużo ciekawych informacji. Przede wszystkim zostałam przeszkolona z obsługi broni, także zawsze na przyszłość.
Czy jakby pani miała okazję, zabrała pani by, nie wiem, koleżankę, kolegę, znajomych na takie kolejne raz zajęcia?
Jak najbardziej, na pewno będę przekazywać dalej znajomym tą informację.
Warto uczestniczyć w takich fajnych zajęciach organizowanych przez między innymi Sieradzką Brygadę?
Polecam każdemu.
Kolejny termin szkolenia w piętnastej Sieradzkiej Brygadzie Wsparcia Dowodzenia już piątego listopada. Na obszerną relację z przebiegu ćwiczeń zapraszamy już wkrótce.